Siemano, z tej strony TheDJSkkf. Chciałbym wam pokazać mm, małą mapkę save'a do pobrania. Bardzo małe. Nie budowałem bardzo tutaj dużo. Nie miałem czasu. Zajmowałem się czymś innym. Chciałem wam pokazać to właśnie teraz. Tu jest taki domek. A tu są rodziny takie małe N, N, no N P C ty były malutkie i urosły. Są tu różne rzeczy. Tutaj jeszcze taki o łóżko piętrowe, tutaj taki jakby na dole salon, a tam jakby nie, dla dzieci, co nie? Taki salon jakby. Yy, oj. To był mały. Yy, nie farcik. To jest tutaj. Tutaj jest yy, zakład pracy, też sobie zrobiłem tak dla jej, tak dla, no, dla, a teraz będę wszystko niszczył. To chwilę. Chcę pokazać save'a, to będę wszystko teraz niszczył. No nie chcą to tak. Tu se wchodzi. I tu pracę. Zabijaka zwierząt, świnki i tak dalej. Kowal, naprawa, naprawia itemki i zmienia niki. Farmer, pszenica, hodowla, hoduje zwierzęta, drwal, ścina drewno i liście. Yy, odśnieżacz, praca zimowa. Aha, nie, jeśli nie wierzycie, że tu y, są drzewa, to ja tak zrobiłem takim sposobem, że na super płaskim są drzewa. Widzicie? Wszędzie są drzewa. Tam, tam, no tam, sobie pójdę, wszędzie. Myślicie, że to tylko tak o, sobie posadziłem sadzonką, to nieprawda. Tam już więcej nie widzę. Ale o, tam jest. Jeszcze będzie, o, tam widzicie? Nie będę się odsuwał, bo się to zgubię. Yy, będzie save do pobrania. Link będzie w opisie. Yy, tak od razu nie będzie linku, ale możliwe, że zrobię zaraz link. A tutaj tak, że nie można, że nie <laughs> zakaz wstępu, co nie? Ale tutaj, no tak o, to, to nie ma co nie, nagroda, <laughs> nic. Tak. Tutaj jak coś, jak pochodnia. Jak wejdziecie na tego save'a, urodzicie się właśnie w tym miejscu. Bez game moda.
O. Będziecie mieć na start takie rzeczy. Tam, tamta chatka, co tam jest, to dla was. To wszystko, co chciałem pokazać. Żegnam się z wami, The D J S K K F.